Hej, cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj nagrywamy... To ja nagrywam. Dzisiaj Plants versus. Zombies trzy, ale jest to Fusion i jest po chińsku. I to jest oficjalna gra. Wiem, że może nie wyglądać jak oficjalna gra, ale to jest dosłownie oficjalna gra w Chinach. Nowe rośliny, nowe mechaniki. Sami zobaczycie, oglądajcie do końca. Jeśli uważaliście, że zwykły Plants versus. Zombies trzy to już jest za dużo, to w dzisiejszym odcinku doświadczycie czegoś wspaniałego. Ziomki z psami.
Jebany pies z pistoletem.
Ten latający ziemniak jest o wiele lepszy, jak tak patrzę. Kurde, jak to zobaczyłem, to ja byłem zdziwiony, że nikt w Polsce nie nagrał tego. Jestem chyba pierwszą osobą, która nagrywa chińskie Plants versus. Zombies trzy. Generalnie ludzie się oburzyli z tego, jak ta gra wygląda. I w sumie się nie dziwię, bo twórcy Plants versus. Zombies w Chinach skorzystali z popularności tego popularnego moda, którego nagrywałem na swoim kanale, a teraz nagrywam R S, czyli Plants versus. Zombies Fusion, Classic seria. Skorzystali z tej, z popularności tego moda i dali to do oficjalnej gry. Ciekawe, jak się czuje ten ziomuś, co stworzył Fusion. No ale dość p***nia, możemy robić ewolucję. Nie wiem, czemu większość ewolucji z Blowerem, ale możemy zrobić takiego peashootera, który jest giga mocny, odpycha. Czyli jest jak Primal P w zasadzie, no ale nie wiem. Pierwsze poziomy. Dodali ziomka z psem. Nie wiemy, co robi. Ale na luziku te pierwsze poziomy. Chciałbym jak najwięcej pokazać w odcinku dzisiejszym, ale zobaczymy. I mamy nową roślinkę, którą otworzymy w paczuszce.
Piękny mój synek Filipek Radziszewski.
Wczoraj grałem Gartic Phone'a z widzami i właśnie jak trzeba było narysować na, na P V Z, to tak go rysowali. A zobaczmy, o jakie połączenia kurde mogę zrobić, tylko jak do tego dojść.
Jak do tego doszło, nie wiem.
W tej grze jest tak dużo połączeń. To wygląda zajebiście, szczerze.
Bo ty jesteś zajebista, to sprawa jest oczywista.
Już mamy Imitatora. Ale moi drodzy, jeśli ten odcinek wam się spodoba, trzysta sześćdziesiąt dziewięć łapek w górę i kolejny odcinek. <laughs> Co to jest? Czyli balans zombie będą. Aha. Ale te kaktusy trzeba podnieść najpierw. Okej. I paj będzie latał. Mocne. Latający kaktus. Prze- A to są dwa balony naraz, no, no nieźle. Czyli kaktusa dodali w końcu do P V Z trzy, tylko że trochę dziwnego. Poprzednie designy roślin były spoko, to to widać, że to jest takie dodane na siłę. Pamiętam, jak grałem w Plants versus. Zombies China dwójkę, to tam było tak dużo roślin, które nie pasowały stylem graficznie. To <laughs> odnoszę wrażenie, że ten kaktus podobnie właśnie. Dobra, będę z te kaktusy. Sobie będzie siedział taki kaktus. O, Imitator. Ty! Imit-, Imitator to jest losowa roślina, sam, Sunshrooma mi postawił. What the fuck?
Co tu było? <gasps> Czy Imitator działa jak prezent po prostu? Ej, to teraz się pozytywnie zaskoczyłem. Losowe, losowe mogę robić fuzje z roślinami, jak mam Imitatora. Wszędzie muszą być latające kaktusiki. Bo to będzie niezbyt fajnie, jeśli nie będzie. Dobra, stawiam Imitatora, nie mogę. A na Peashootera mogę postawić. Ze słonecznikiem spróbuję, on może być ognisty. <gasps> Właśnie mamy ognistego słonecznika, no i to jest te Plants versus. Zombies Fusion, które kiedyś pogrywałem. Seria z Plants versus. Zombies Fusion, jedna z lepszych serii w historii kanału. Ty, on jakiś zielony się zrobił. Zielony. Patrzcie, Clean Sunflower jest dokokszony teraz. Screena mu zrobię. What the fuck? Dobra, ja, ja bym chciał więcej jakichś takich ewolucji posranych. Dobra, ziemniak. Ziemniak latający. Imitator, dostaniemy Imitatora. Fajnie wygląda ten Imitator. Szczerze, ładnie go zrobili. Ta animacja jest taka długa. Diamenty. Okej. Czyli dostaniemy jakiś system walut chyba w końcu i się gra, gra rozkręci, bo ta gra ma tyle zawartości, że to głowa mała. Jak w Plants versus. Zombies dwa China było tego od rozpierdzielenia, to tutaj jest podobnie, jak nie więcej. W sumie to nie wiem, bo nie jestem pewien, ale wiem, że tego jest dużo. Widziałem dużo zakładek generalnie. Generalnie te Plants versus. Zombies China, w której ja grałem, mi się strasznie kojarzyło z tym, że jest przerost formy nad treścią trochę, bo tam było tyle rzeczy do obsrania, kurde. Cały czas ci coś wyskakiwało. Eventy, nie eventy, czterdzieści ikonek. Mam nadzieję, że tutaj aż tak nie będzie jednak. Dobra, dawaj jeszcze raz. O! Okej. Raczej nam się nie przyda, ale mamy parasolkę. <laughs> Ej, parasolkę połączymy z czymś. Elektryczna palas-, parasolka. Pałasolka? Nie wiem, już te Fusion grałem tyle, a ja się podniecam elektryczną parasolką. Jezus Maria. Fajnie to jest zrobione. Ej, zniszczyli mi ziemniaka, what the fuck. Muszę tego blowera dać wszędzie, żeby roz-, rozbijać te nadchodzące baloniki. Baloniki pan. Pęk balon. Dobra, imitator. Jakaś dziwna cherry bomba. Ej, na górze mi zniszczyli moją tą elektryczną parasolkę. No nie. A już, już się tak z nią się dogadałem, z tą parasolką elektryczną i to co? Dobra, imitator. O! Elektryczny kaktus! Co jest? Okej, mocno. Ej, spoko jest ta, ta gra, szczerze. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I będzie można serię nagrać z tego. O, właśnie, co tu się odwala? Skrzynka.
Czy dostaję jakieś prezenty? Bardzo hojnych twórców mają w tych Chinach. Jakiś Dewu właśnie tłumaczył, jak to działa. To tak działa, Dewu mi tłumaczył, że Plants versus. Zombies, czyli Electronic Arts i PopCap udostępnili swoją franczyzę prawdopodobnie, żeby wejść na rynek chiński za jakąś za jakąś sowitą tego opłatą. O kurwa. Udostępnili swoją franczyzę i pewnie biorą duży procent z tych gier. I to tak działa, że to nie oni generalnie są w procesie tworzenia ich, tylko jakieś osobne studio to tworzy, które jest niezależne generalnie i jakby jak zrobią coś w Chinach, to nie za bardzo mogą to samo zrobić w reszcie świata, czyli w naszej grze, bo to może mieć nawet jakieś prawa autorskie czy coś takiego. Dobra, wracamy. O! W sumie trzy różne tryby, no dobra. No, mam nadzieję, że zostawicie ten limit lajków. Mam nadzieję, że ta seria się przyjmie, bo no jeśli wam się nie spodoba, to nie ma co nagrywać. <laughs> Ostatnio właśnie jest taki dołek, dołek wyświetleniowy, ale to przez to, że dwa filmy pod rząd były z ekipą. No wiem, jak już to działa. Wykminiłem to jakiś rok temu, że filmy z ekipą nie są pod YouTube'a zbyt spoko, ani G W dwa. To był powód tego, że zbyt często G W dwa nie było. YouTube nie lubi G W dwa. Nagrywam zwykłe Plants versus. Zombies, to wyświetlenia są o niebo lepsze. A ja teraz właśnie jestem w takim etapie, kurde, że ja bym wolał w sumie ponagrywać G W dwa. Bo przez, no nie wiem, jakoś zbrzydł mi ten YouTube troszeczkę ostatnio. No i to, że samemu nagrywam, to jak nagrywasz z ziomusiami, to jest fajnie. I się o wiele krócej montuje, wiecie? Bo my takie głupoty tam gadamy. <laughs> Że to szybko schodzi montowanie tego. No nie, no. No co to ma być, no. No ty cholero, ty. Boże. Znowu się zaczyna. Nie no, co tu tyle tych latających kmiotów tu lata? Patrzcie, jakiś latający kmiot do oka, widzę. Kapusta, ej, kapustę można połączyć z czymś. Dawaj kapustę. Lodowa? Ognista kapusta i zabiła tego na dole, ty. Ziomuś się pali, a my nadal tacy sami.
Ogień się pali, a my nadal tacy mali.
Ty, a na dole jest ten. A ja mam w ogóle infinata, nie zauważyłem. Co jest grane? Co on tu robi? Kurna, skater tu przyszedł. Dobra, wywalił się. By mi zniszczył tego ziemniaka, to byłoby niefajne. Pałka elektryczna! Co jest? Ej, z czym się łączy pałka elektryczna? Z niczym.
Baloniasty zepsuł moją kapustę. O, znowu mam kapustę, dobra, będzie ognista, patrzcie na to. Patrzcie na to szczęście. Buu, buu, buu. Ognista kapusta po prostu jest chyba jedyna kapusta, dlatego tak mi się łączy. Ej, ten poziom już jest trudny. Pierwszy ciężki poziom nam się trafił. Znowu zjedli kapustę ognistą. Hell no. Jak tu idą? No się ich powstrzymać nie da. Dobra, powstrzymałem ich. <laughs> Jednak się da. Ja cię kręcę. I z imitatora wyszedł imitator, widzieliście to? Powiedziała mi, że mam ukryty poziom, w sumie mogłem się domyślić. Aha, i muszę zagrać ukryty poziom, no. Nawet szansy mi nie daje się pójść dalej, tylko ukryty poziom. Mam nadzieję, że nagrody będą sowite za zagranie tego. Okej. Co to kurwa jest? Takosy mi się nagle pojawiły. Mm. Dobra. Okej. Okej. Okay. <laughs> Co to jest? Jakiś Candy Crush? Co? Jakiś mistletoe tu jest. Dobra, w ogóle tego nie czaję, co ja robię w ogóle? Co? <laughs> Takosy stawiam. Trochę nie wiem, o co chodzi. Czemu mistletoe się świeci? Co? A, że ona jest mega giga koksem, tak? Okej. Co wy się możecie połączyć? Aha. I wy się możecie połączyć? A wy się już nie połączycie. Aha, i muszę obronić po prostu. Dobra, nastawiajmy gówno. Dokładnie. Jakaś cebula się postawiła w ogóle. Ja pierdzielę, dajcie mi piszu teraz. O, pyk. Dwie cebule. O, i powstał coś takiego. A, zajebisty poziom. Postawiłem mistletoe, która wszystko zabiła. Późna godzina już jest, chyba mi od, od tego. Wow, new. O, coś nowego, daj, daj chcę zobaczyć. Coś nowego odblokowałem. O, jakieś skrzynki, kurde. To jest jakaś obrona ziemniaka. I generalnie dostaje się nagrody za to. Tutaj, giełda to się nazywało. O Boże, dobra. Coś za dużo tego. O, i tu są rośliny. Dobra. O ja pierdzielę. To się da połączyć. I wyjdzie mistletoe. Dobra, to właśnie mówiłem wam o tym przeroście formy nad treścią, no to mamy. Jak to nagrywam, to drugi maj już jest. Się zaczął, miałem powiedzieć. W sensie, no maj się zaczął, ale nie drugi. Drugiego maja mamy. I co? W, po, w piątek idę do szkoły na ostatni dzień i już nie będę chyba wracał.
O co tu chodzi? Miałem powiedzieć, że już nie będę tutaj wracał. W sensie nie na kanał. Do szkoły już nie będę wracał. Idę na praktyki. Będę pracował za darmo, jak frajer. No ale co? Będę miał praktyki i w trakcie praktyk jeszcze wracam do szkoły, ale nie na lekcje. drugiego czerwca i szóstego czerwca na egzaminy idę. Więc no. Wszystkie jakieś, nie wiem, spóźnienia i takie tam, jeśli coś nie będzie filmów, to, to dlatego, że muszę ten egzamin napisać na dobry wynik, bo to jest zawodowy egzamin. Chodzę do technikum i żeby zdać, muszę mieć siedemdziesiąt pięć procent z tego egzaminu. Nie mogę popełnić więcej niż dziewięć błędów, a jest... Są trzydzieści trzy punkty chyba, jak kojarzę. Czyli dwadzieścia cztery na trzydzieści trzy muszę mieć przynajmniej. To jest ciężki wynik do zrobienia, szczerze. Aha, tam są skitrane zombiaki. Ja mogę to zdmuchać i będę potem żałował. No dobrze. Dobra, zdmuch-, zdmuchamy tą trawę. Bardzo ciekawa i fajna dynamika. Dynamika. Mechanika, debilu. Pyk. Oj, zdmuchałem to. I co zombie będą stąd wychodziły teraz? A nie, odrosła trawa, po prostu. Przypomina mi to te pałki Cattaila. Nie wiem, jak to się nazywa w ogóle. Pyk. O, Bok Choy! Panie Bok Choy. Połączymy Bok Choya. Bok Choy. Nie ma połączeń. Ja cię kręcę. Nie wiem, ta gra do, do dopracowania jest jeszcze. Jeśli Bok Choy nie ma połączeń, to wiedzę, że coś jest nie tak. I o co chodzi z tymi dziurami, to ja nie wiem. O, liczę. Ej, liczę można też połączyć. To jest ten ziomuś kol, ko, kolcowy ten. Walnut. Ogniowy. Pali się. Ale już jak tak mówimy o Chinach. Chińska gra. No to mówimy o Chinach chyba. Co mi się kojarzy z Chinami? Pewna osoba. <laughs> Ale to nie dlatego, że mi serię zarąbała, tylko dlatego, że nagrywała Plants versus. Zombies China przede mną. I to ja mu w zasadzie ukradłem Plants versus. Zombies China, ale wymaszmy to z historii. Meres. I właśnie ostatnio mi podrąbał serię. Nie dziwię mu się szczerze. Spikeweed! Ostatnio mi podrąbał serię, ale Meres nie Spikeweed. Nie można połączyć. Zaczął nagrywać Farzyn. Co to jest? Zjedli to, kurna! Zaczął nagrywać Farzyn. No i trochę w sumie śmieszne, bo <laughs> pamiętam, że yy, czytałem raz taki komentarz. No Jan nagrał Farzyn, weź to też nagraj. I miałem z tego bekę, no i on to zrobił serio chyba. W związku z tym znowu mamy jakieś tam interakcje, bo on wrócił do Plants versus. Zombies i on mi coś tam pisał, co nie? Na, w komentarzach. I tak zacząłem przeglądać jakieś stare filmy i koledzy mi wysłali stary film, na którym był mój komentarz. A propos Mereza. Patrzę, kurwa, po dwóch latach prawie.
W odpowiedzi na ten komentarz. I tam Meres napisał: sorry stary za tą sytuację, bo jeśli nie wiecie, to ja byłem z nim y, pokłócony, mieliśmy pseudo, pseudodramę. Sorry stary za tą sytuację, powinniśmy obgadać. Ja przez te dwa lata żyłem w takiej mojej zamkniętej bańce, że Meres to cham, zrobił to, co zrobił i jeszcze nie chciał pogadać, ale w międzyczasie z tej bańki wyszedłem, bo trochę już miałem to w dupie potem i się dowiedziałem, że on chciał mnie przeprosić, tylko mi nie przychodzą powiadomienia, jeśli ktoś odpowie na mój komentarz. Nie mam tego, nigdy tego nie miałem. Od kiedy nagrywam Minecrafta z dwa tysiące dwudziestym pierwszym, od kiedy byłem jakimś borowikiem dwunastoletnim. Bo balans T D sześć jakieś tu się robi. Się właśnie na tym przejechałem, bo ziomek chciał się pogodzić już tam dwanaście lat temu. Ja tego nie widziałem, bo nie mam powiadomień. Ale od kiedy nagrywam, to tego nie mam. Dostaliśmy mistletoe. Mistletoe to jest połączenie chyba z trzech różnych roślin. I boję się generalnie, że potencjał tej gry wyczerpiemy w pierwszym odcinku, więc już jest to ostatni poziom. Jeśli podoba ci się odcinek, to weź zostaw łapę w górę. Bo już szczerze, już tracę kurwa <laughs> chęć nagrywania na YouTubie. Więc proszę do Nyana P V Z. Po ciemku nagrywam w nocy dla was. Jutro będę to montował pewnie. Weź daj łapkę, no serio, no. Ej, ten słonecznik jest fajny, bo on tańczy. Pokażmy siłę, widzowie. I zróbmy, nie wiem, jakiś rekord lajków tutaj. Potrzebuję czegoś takiego, serio. Pierwszy raz chyba w życiu aż tak bardzo pieprzę łapkę w górę. Ja pierdzielę, dobra, czekaj, chilluj. Dobra, zajebiście. To prawie zdechłem. Ej, to jeszcze nie jest koniec. Powolutku, trzeba się skupić. To jest ostatni poziom w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie jakiś komentarz miły. Tak o po prostu. Filmy co tydzień w niedzielę. Jeśli jesteś nowy, subuj. Siema.